I Centrum Kultury imienia Andrzeja Mężewickiego, Scena Teatralna Miasta Siedlce, pan dyrektor Mariusz Orzełowski. Witamy gospodarz tego miejsca, który za wszystko odpowiada, wszystkiego dogląda. Witamy patrona artystycznego festiwalu, którym jest znakomita aktorka pani Grażyna Wolszczak. Gość specjalny festiwalu. Witamy serdecznie aktorów biorących udział w dzisiejszej pierwszej premierze. Dzisiaj będzie ogólno otwarcie festiwalu, ale też pierwsza uroczysta premiera Iwona Księżniczka Burgundia. Witamy serdecznie aktorów i reżysera. Witamy pan Maciej Czapski. Panie Macieju, bardzo prosimy o przedstawienie swojej fantastycznej załogi obsady tego spektaklu.
Pani Dorota Zielińska, Pani Dorota Zielińska, Królowa Małgorzata. Pan Waldemar Obłoza, Król Ignacy. Pan Bartek Magdziarz, Książę Filip. Pani Miriam Aleksandrowicz, Szambelan. Pan Krzysztof Żabka, Cyryl. Pani Joanna Jabłczyńska, Iza. Ania Karbowiak i Wiola Wójcicka to nasze Iwony.
Wstańcie.
Obok Grzegorz Kosiński, Żebrak Walenty oraz Dworzanin. Z tyłu Dominika Dadasiewicz, Dwórka. Dominika Wróbel, Dwórka. Nieoceniona Ania Harke, ciotka. I kierownik produkcji tego spektaklu. Maria Gaciąg, ciotka Iwony, inspicjent tego spektaklu. Z nieobecnych Kamil Jóźwik, który jest Cyprianem tego spektaklu.
I reżyser Innocenty Maciej Czapski.
Oczywiście ogromne brawa dla pana reżysera. Panie reżyserze, jak się czujemy przed rozpoczęciem spektaklu? Premiera już za kilka godzin. Wielkie emocje? Nie, bo państwo w dobrych nastrojach, także myślę, że wszystko jest już zapięte na ostatni guzik.
Znaczy, przepraszam, miałem ochotę odpowiedzieć ja nieźle, a pan?
Ja świetnie. Ja.
Ta praca, cóż, no.